Także ja wcześniej dostałem tą ofertę na walkę o tymczasowe Mistrzostwo Świata.
Damian Knyba na tobie zrobił wrażenie swoją postawą? Dwie walki, sześciocyfrowa kwota. Jak blisko jest tego starcia właśnie z Knybą?
To oferta S M S-owa. Jeżeli zaangażuję się w tą walkę Top Rank, to myślę, że jest to do zrobienia. Dobrze przygotowany Mariusz może zrobić niespodziankę.
No to szybki typ, Binkowski czy Majewski? Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Piękny piątkowe popołudnie. Witamy oryginalnie, bo z Sędziszowa Małopolskiego, a gdy widzę się z byłym czempem Łukaszem Różańskim, zazwyczaj jest to Rzeszów, a dzisiaj w Sędziszowie. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No to na starcie powiedz, czemu akurat w Sędziszowie dzisiaj spotkanie?
Miałem spotkanie z panem burmistrzem Bogusławem Kmieciem, a do tego, nie wiem czy wiecie, ale jestem honorowym obywatelem miasta Sędziszów, więc
O, stąd te koneksje.
dlatego też tutaj. To jest moje rodzinne miasto, można powiedzieć, moja rodzinna gmina, także tutaj też często, często jestem, jestem u siebie, można powiedzieć.
Jak u siebie. No dobrze, Łukaszu, zaczęliśmy nowy, nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Widzieliśmy się jesienią ostatni raz w Rzeszowie. Wtedy był delikatny powrót do treningów, ta kontuzjowana ręka, leczenie już było za tobą, powoli, powoli wracałeś na obroty. No to w takim razie na jakim etapie jest teraz Łukasz Różański? Bo powiem szczerze, jak pierwszy raz dzisiaj cię zobaczyłem, to zdecydowanie inna energia, oko błyszczy, uśmiech jest na twarzy.
Słońce świeci, <laughs> ładna pogoda, wiosna się już tutaj za, tuż, tuż za rogiem.
Wiosna się, tak.
E, nie no, żartem oczywiście. E, wróciłem do treningów, tak jak żeśmy rozmawiali w, w listopadzie, e, chyba tak końcem listopada, jak już rozmawialiśmy, to wracałem. Ręka, ręka działa, wszystko jest, wszystko jest dobrze. Zacząłem mocne treningi takie już właśnie przygotowawcze pod, pod walkę. Mam nadzieję, że niedługo będzie data podana, kiedy wracam, ale maks myślę w przeciągu dwóch miesięcy. Chcę wrócić do, do ringu, chcę wygrać walkę i później zobaczymy, co życie przyniesie.
Ale nastawiasz się na, na heavyweight? Wracasz do kategorii ciężkiej?
W sumie to nie wracam, bo jakby zawsze byłem w heavy, tylko musiałem po prostu robić tą wagę, a już ostatni raz, jak to właśnie miało miejsce, od lipca do maja byłem trzymany w tym limicie i naprawdę głowa już yy, siadała.
Mhm. No tak, to zbijanie kilogramów dla pięściarza to jest coś chyba...
Jesz- jeszcze wiesz co, jeszcze jest tak, jak się dostaje termin i, i ma się zrobić tą wagę na, na dany dzień, to jeszcze, jeszcze okej, ale jak jest tych terminów po drodze pięć czy sześć i cały czas jest przesuwane to wszystko, to człowiek jednak traci tą energię i te chęci do, do, do tego wszystkiego.
No a wiemy, że u ciebie te terminy rzadko kiedy się spinały, co cię przesuwało i, i te przerwy między walkami u ciebie też były bardzo długie. W międzyczasie miało być kilka pojedynków, Shakira czy tam Jennifer Lopez trochę namieszała, także działo się działo.
Różne właśnie gwiazdy były zamieszane w to, <laughs> ale tutaj nie będziemy do tego wracać.
Patrzymy to, co, to, co przed nami. Polski boks. Myślisz, że to będzie dobry, udany rok dla polskiego boksu?
No jak patrząc na to, że będą dwie walki, no tak naprawdę o tymczasowe Mistrzostwo Świata, czyli takie, taki yy, ostateczny eliminator, że tak powiem, yy, przed, przed tymi mistrzowskimi, no to, to myślę, że to jest bardzo ciekawe dla polskiego boksu i tylko się cieszyć, że te walki będą w Polsce.
Mhm. No właśnie, bo z, z tej konwencji W B C z, z Niemiec i Adam Balski, i Krzysztof Diablo Włodarczyk, i Michał Cieślak wrócili z, z dobrymi informacjami. Dwie walki o tymczasowe Mistrzostwo Świata w kategorii Bridger, w twojej kategorii. Jak zareagowałeś właśnie na to, że, że Krzysztof Diablo Włodarczyk, który no wcześniej nie, nie miał wiele wspólnego z tą dywizją, nagle dostaje taką możliwość? To jest jakieś zadośćuczynienie za tę historię sprzed wielu lat w Rosji?
To ja już nie wiem dokładnie, jak tam, jak tam historia, jaka historia była, ale powiem tak, że ja wcześniej dostałem tą ofertę jeszcze, no nie wiem, czy nie po naszej rozmowie tak naprawdę,
O, okej.
na walkę o tymczasowe Mistrzostwo Świata, ale no, chciałem zaboksować w ciężkiej wadze i nie chciałem już wracać. Jeżeli będzie o pełnoprawny tytuł, to jeszcze pewnie jakby będę, może, może się po prostu jeszcze zmuszę do tego, że, że zrobię tą kategorię. Aczkolwiek w tej wadze ciężkiej lepiej się czuję, jest lepsze samopoczucie, tak jak widać.
No, to jest, to jest zauważalne. Zaczęliśmy ten rok polską galą w, w New Jersey, w Newark, na, w Prudential Center, czyli, czyli w hali, gdzie tam Tomasz Adamek głównie święcił triumfy, ale też, też była pamiętna walka główki. Zdziwiłeś się, że tak łatwo Damian Knyba rozpracował Andrzeja Wawrzyka?
Tak prawdę mówiąc, to nie zdziwiłem się, tylko tak naprawdę nie wiedziałem, ile, ile to będzie rund trwało. Ja i tak obstawiałem, że to będzie wcześniej.
Mhm, bo były huczne zapowiedzi ze strony Andrzeja, ze strony jego nowego trenera Jeffa Wojciechowskiego. Miała być świetna forma, a finalnie już po pierwszych sekundach widzieliśmy, że to, to nie grało tak, jak miał grać.
Myślę, że Andrzej jest poza boksem już od, od kilku lat i yy, jego najlepsze lata już są za nim, także tutaj wydaje mi się, że jeszcze ostatni zryw taki, ale to już, yy, to już nic jakby nic nie dało.
Damian Knyba na tobie zrobił wrażenie swoją postawą?
Ogólnie cieszę się, że właśnie prowadzi tą swoją karierę w Stanach i, i wygrywa te walki. Ma niesamowite warunki fizyczne, tak naprawdę na wagę ciężką. Czy zrobił? Jeszcze na mnie nie zrobił, ale, ale fajnie cieszę się, że wygrywa i cieszę się, że właśnie prowadzi tą karierę w Stanach.
Być może jakby, no, wydaje mi się, że już ma chyba dwadzieścia osiem lat, tak? Jak, jak pamiętam?
Tak, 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 dwadzieścia dziewięć chyba nawet rocznikowo.
dwadzieścia dziewięć, no to już jest ten czas, że już można te większe jeszcze wyzwania brać i, i, no i się wspinać już, bo, bo ten czas szybko ucieka i ja sam doskonale wiem, bo zaczynałem w wieku dwudziestu dziewięciu lat swoją zawodową karierę i wiem, jak ten czas szybko leci i po prostu fajnie by było, żeby coś, ten Top Rank, bo ma podpisany kontrakt z Top Rankiem, z tego co ja, z tego co ja kojarzę i wydaje mi się, że ten Top Rank powinien jakby jeszcze bardziej się zaangażować w jego karierę i mocniej go po prostu pchnąć i sprawdzić, jak, jak to będzie wyglądało.
Tak, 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 tak. Prime Time Promotions, czyli też grupa promocyjna Łukasza Kownackiego i Eryka Rachwała, która też organizowała to, to wydarzenie. No na razie stawia go na, na promocję, mam wrażenie, chcą go promować wśród Polonii amerykańskiej. Wiemy, że masa Polaków żyje w okolicach Nowego Jorku i, i ogólnie w Stanach Zjednoczonych. I na pewno pamiętają te wielkie walki Tomasza Adamka, więc ten pomysł walki z Andrzejem Wawrzykiem też miał na celu to, żeby go mocniej podnieść tak, tak medialnie. Też trochę było takich psztyczków przed walką. No i ich dalsze pomysły też kierują się w stronę Polaków, no bo, no bo jasno po walce było powiedziane, że, że właśnie Łukasz Różański, no i najbliższy rywal Mariusza Wacha z nadmorza jest szykowany też dla, dla Damiana. Jak ty na to spoglądasz? Bo zarówno Kacper Meyna i Łukasz Różański to są nazwiska chodliwe w polskim boksie, no bo Kacper jest tym, który się wzbija, który, który też buduje swoje nazwisko i, i ciekawie jest prowadzony w Polsce, a ty jako były czempion znowu z, drugi, z innej strony tego polskiego boksu. No i tutaj te dwa nazwiska się pojawiły. No i pytanie teraz, czy będzie ta walka z U S A?
Już odpowiadałem kilka razy na to pytanie w ostatnich czterdziestu ośmiu godzinach, <laughs> więc powiem tak, tak jak powiedziałem wczoraj w wywiadzie dla Ring T V P Sport, jeżeli za, zaangażuje się w tą walkę Top Rank, to myślę, że jest to do zrobienia, no bo wiadomo, oni też chcą fajnych, ciekawych walk, a to jest ciekawa walka.
Interesują się, interesują się.
I wtedy, jeżeli wpadnie taka już konkretna oferta, no to będziemy się nad tym zastanawiać i, i, i myśleć o tym.
No bo mówisz, wpadnie konkretna oferta. Z ust, jeśli się nie mylę, chyba Łukasza Kownackiego padło to, że zaproponowano ci dwie, dwie walki, sześciocyfrowa kwota, jeśli się nie mylę, albo pięć, nie, sześciocyfrowa kwota, tak? I pierwsza miałaby być taka jakby w Stanach na rozpęd, tak to było nazwane, i druga miałaby być z Damianem Knybą. Jak blisko jest tego starcia właśnie z Knybą?
Na chwilę obecną daleko.
Na chwilę obecną daleko.
Daleko. Yy, Oferta była na trzy walki, tak naprawdę, nie na dwie.
I
Ale to wyszła oferta stricte od Primetime Promotions, czy, czy Top Rank mieszał w tym palce?
tak, tak. Znaczy, wiesz co, to oferta S M S-owa.
A, luźne zapytanie.
Czyli wiadomościowa taka, nie?
Mhm.
I, i, i powiem tak, że mm, rozmowy na razie są, naprawdę nie ma, nie ma żadnego konkretu, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jesteśmy daleko. Y, y, tym bardziej, że to jest walka wyjazdowa i no wiadomo, to są też y, różnego typu koszta. Y, więc y, musimy jakoś się porozumieć. Wiem, że się dzisiaj, wczoraj mi pisał właśnie Łukasz Kownacki, żeby się zdzwonić i porozmawiać, więc pewnie dzisiaj taki telefon wykonam, ale na chwilę, na chwilę obecną, tak jak mówię, jesteśmy bardzo daleko i ja się skupiam tylko i wyłącznie na, na powrocie na ring.
No bo wiesz, Stany dopiero wstają, nie?
Chciałbym wygrać walkę i wrócić zwycięsko, bo jeżeli, nie wiem, nie wygram walki, no to, no to nie ma o czym mówić.
Rozumiem. Ty też w mediach społecznościowych widziałem twój, twój cytat, że jakby doceniasz poczynania Damiana Knyby, ale też najpierw chciałbyś zobaczyć na przykład jego walkę z Kacprem Meyną. To też byłoby ciekawe zestawienie.
Też byłoby takie zestawienie ciekawe, z tego co też pamiętam, to tam chyba Damian wyzywał Kacpra jeszcze wcześniej.
Tak, tak, tak. No o tej walce też już się od pewnego czasu mówiło, wiesz, dwóch prospektów.
Więc może, może, może właśnie oni walkę stoczą, a później z wygranym zaboksuję, jak ja też wrócę na ring jakąś walką zwycięską. Jest możliwości sporo, widzę, że temat jest gorący, ludzie się interesują, więc to też jest fajne i cieszę się, że jeszcze są chęci takie do zrobienia.
No wiesz, walka w Stanach, walka w Stanach to też jest coś na pewno, co każdy pięściarz chyba chciałby, chciałby przeżyć na fajnej gali.
Wiesz co, no, kiedyś jak zaczynałem trenować, no to dla mnie marzeniem było stoczyć walkę w Madison Square Garden. Ehm, więc takie, jeżeli by taka opcja była, myślę, że jak to Top Rank robiłby galę i miało być to, miało być taka walka, miała być taka walka na karcie, więc myślę, że to też jest możliwe, żeby mogłoby to być w Madison Square Garden.
Tak. No oczywiście, bo mogłoby to być połączenie.
No bo umówmy się, bo to jest też taki dodatkowy jakby plus, że jednak te, te gale Top Ranku są mocno jakby promowane i, i fajnie pokazywane tak w Stanach, także tutaj jest to, jest to też ciekawy dodatek do tej, do tej walki i co, ale to mówię, to na razie my możemy sobie porozmawiać fajnie przed kamerą, <laughs> przy mikrofonach, a, a tak naprawdę, a tak naprawdę ja muszę wrócić, e, wygrać.
No ale przynajmniej wiesz, jest wygrać.
E, zobaczymy, co będzie też w walce na przykład Mariusza Wacha z Kacprem Meyną, jak to się wszystko potoczy, e, bo wcale takim oczywistym faworytem W stu procentach może nie jest Kacper, no bo wiadomo, Mariusz jest kawał porządnego zawodnika i, i to, że już ma swoje lata, to, to, to jedno, ale może jeszcze, może będzie ten jeszcze ostatni właśnie zryw i, i przygotowany Mariusz yy, sprawi niespodziankę i będzie emocji co niemiara, jak to często powtarza.
Mhm. Ale przygotowany Mariusz... Do tego też chciałem przejść, ale jeszcze nawiązując do twoich słów, yy, rozmawiamy, oczywiście, że rozmawiamy, ale mnie to cieszy, że przynajmniej jest o czym rozmawiać w tym polskim boksie, że pojawiają się nowe nazwiska, że jest to e, ustawianie, były mistrz kontra ten młody, e, dopiero rosnący zawodnik. No to cieszy, że, że przynajmniej coś się w tym polskim boksie dzieje i te alternatywy są, możliwości, więc, więc to na pewno napędza i zawodników, i kibiców, nie?
Oczywiście, no tutaj też pewnie taka propozycja walki jakby po ostatniej mojej walce, yy, po, po porażce yy, padła, bo pewnie każdy sobie pomyślał, no jednak to nie to. No Okolik gabarytowo był bardzo podobny do, do, do Damiana, więc tutaj pewnie taką drogą i taką myślą szli, ale no umówmy się, ja tak jak już to powtarzałem, no, mnie nie było w tej walce, zresztą to było widać.
Mhm. To już, to już przeanalizowaliśmy ten, ten pojedynek. Nowe rozdanie, nowe, nowe czasy dla, dla ciebie nadchodzą, ale przeszliśmy płynnie też do walki Meyny z Kacprem, Meyny z Kacprem, Kacpra Meyny z Mariuszem Wachem, która już dwunastego kwietnia nad polskim morzem. Mariusz, widziałem się z nim w ostatni weekend, bo pracowałem przy gali M M A Attack. Tam zremisował z dużo mniejszym Salimem Tuarim w, w debiucie swoim w M M A, ale od razu po walce nawet śmiał się, że, że piwa na afterze nie pije, tylko jedzie prosto do Dzierżoniowa trenować właśnie na, na Kacpra Meynę. Ciekawie zapowiada się ten pojedynek. Mariusz, wiadomo, swoje lata ma, może ten prime już jest dawno za nim, ale to też jest zupełnie inny zawodnik dla Kacpra niż przykładowo Damian Adam Kownacki, który był w jego ostatniej walce, który był podobny gabarytowo, który, no wiadomo, że ta odporność Adama Kownackiego na ciosy też już jest dużo słabsza niż jeszcze kilka lat temu. No a Mariusz Wach to jest gość, który ma szczękę z tytanu, jest dużo większy, więc no to już jest zupełnie inne wyzwanie.
No na pewno tutaj jakby dwa różne style tak naprawdę, no bo Mariusz ma zupełnie inny styl jak, jak Adam Kownacki i wydaje mi się, że na przykład to mówię, dobrze przygotowany Mariusz yy, może zrobić niespodziankę. No, zobaczymy, czy będzie na tyle jakby zdeterminowany, żeby przyatakować trochę w tej walce i, i nie dać się ustawić yy, i, i przyjąć stylu Kacpra Meyny. Tylko czy na przykład tam nie pójdzie kilka kontr z tej prawej ręki, może ją uaktywni wreszcie i, i po prostu zastopuje.
Mhm.
Nawet ja, ja nawet jestem Skłonny się pokusić o stwierdzenie, że może to być walka wygrana przed czasem dla Mariusza, a jak wygra Kacper, to raczej wydaje mi się na punkty.
Okej, czyli taki typ, czyli jeśli Wach, to, to może być przed czasem, a jeśli Kacper, to na punkty, tak? Czyli full distance, bo to jest chyba dziesięć rund, a z tego co, jeśli mnie pamięć nie myli, no to, to nie wiem, czy dziesięć rund boksował yy, Kacper.
Nie, nie wiem, nie, nie zastanawiałem się nad tym.
Chyba nie, chyba nie, tak mi się wydaje, bo nawet z Mariuszem coś też rozmawialiśmy o tym, to, to mówi, że chyba dziesiątki nigdy jeszcze Kacper nie robił, więc to też jest jakieś wypłynięcie na niego na, na szerokie wody.
Nie, nie sprawdzałem.
No a promotor Wasilewski jakieś terminy rzuca, wiesz konkretnie, gdzie by się to miało odbyć, w Rzeszowie czy nie? Jakiś kontakt, jak promotor się...
W sensie, co miałoby się odbyć?
Z... Twoja, twój, twój powrót już, wracamy, wracamy znowu do ciebie.
No, mój powrót. Mój powrót, mój powrót, myślę, że nie w Rzeszowie. Myślę, że teraz będzie jakiś powrót, tak jak powiedziałem, no w przeciągu dwóch miesięcy mam nadzieję, że gdzieś tu wrócę na ring.
Mhm.
Jeżeli wszystko się dobrze poskłada i wygram walkę, no to jest na pewno opcja jakaś zrobienia gali też pewnie tutaj na Podkarpaciu. Zobaczymy gdzie.
Ci na razie jeszcze konkretów ze strony tutaj promotora Wasilewskiego nie ma.
Nie ma konkretów, no czekam, mówię, na, na termin i, i miejsce powrotu. I jeszcze na koniec właśnie jakby teraz w tym roku chciałbym przeatakować pas mistrza Europy w wadze ciężkiej, jeżeli by była taka możliwość, bo nawet wczoraj sprawdzałem na BoxRecu, to mistrz Europy jest jedną pozycję nade mną na, na BoxRecu.
Jest nim?
Z Kosowa zawodnik, nie pamiętam dokładnie nazwiska, nie będę przekręcał tutaj.
Okej. Okay. No.
Więc, więc to jest też świeży jakby mistrz Europy, bo wygrał właśnie ostatnią walkę z Ukraińcem.
Mhm.
Więc też taki no dwadzieścia dwa zero ma rekord, szesnaście chyba przed czasem, więc taki mocny zawodnik.
No to też ciekawy plan, żeby jeszcze ten skalp na starym kontynencie sobie, sobie zrobić, nie?
No jest to, jest to, jest to ciekawe jakby w moim przypadku, ze względu, że Federacja W B C e, współpracuje z E B U bardzo dobrze, także myślę, że
A z Federacją W B C dobrze żyje Knockout Promotions.
też, no ale jako, jako były mistrz kategorii Bridger też myślę, że jest to, jest to możliwe do zrobienia i też trzeba realnie na to patrzeć wszystko, więc zobaczymy, no, być może jakiś inny europejski pas, W B O lub I B F, no zobaczymy.
Masz chody. Mhm. Jak patrzysz na kategorię ciężką teraz, jesteśmy już po walce rewanżowej Fury'ego z Usykiem. Przed nami zaraz kolejna świetna gala. Jak spoglądasz na to, co się dzieje w heavyweight?
No jest bardzo ciekawie teraz, tak? No, było, było tak, że był przestój, było sporo tych zawodników, a teraz już jednak tych zawodników sporo ze sobą się skonfrontowało, więc e, wiele odpowiedzi jakby ktoś uzyskał.
Mhm.
No, myślę, że takim naj, najbardziej niedocenianym zawodnikiem w wadze ciężkiej jest chyba Agit Kabayel, bo chyba nikt na niego nie stawiał, że, że te walki będzie tak wygrywał.
Mhm.
No i pokonał tam kilku właśnie zawodników znaczących, więc teraz yy, chyba na, na następnej gali jest z Zhangiem z, zestawiony.
Tak, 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 tak.
Myślę, że jak z Zhangiem sobie poradzi, to yy, no, czeka go walka o Mistrzostwo Świata.
No i teraz Parker Dubois, to też jest bardzo interesująca postać ogólnie. Daniel Dubois, który mocno, mam wrażenie, od tej walki we Wrocławiu, którą miał tu z Usykiem, gdzie go, mam wrażenie, psychicznie trochę złamał Ukrainiec, mocno urósł, naprawdę mocno urósł i, i też jest to starcie, które no, odpowie nam na pewne pytania.
Tak. Yy, zgodzę się z tobą, bo tutaj akurat siedziałem bardzo blisko ringu, więc widziałem, że
Fajna gala to była, miło wspominam, też byłem.
bardzo fajna gala. Widziałem, że po prostu już taką, takie zniechęcenie, bo tak naprawdę po prawym prostym Usyka Dubois no nie podjął walki dalej, tak?
Mhm.
Może to też takie trochę go jakby zdenerwowało to, że ten cios był kontrowersyjny, był, nie był, no oczywiście takich ciosów, inaczej, cios był, był to, był to faul, ale według mnie był to faul, ale takich ciosów też w walkach pada kilka, tak?
A nie był, tak, dokładnie.
To, to, to nie jest tak, to nie jest tak, że ktoś tam, nie wiem, zahaczy pas i, i już jest faul, tak?
No nie da się co do centymetra wymierzyć, czy...
No przecież wielu, wiele takich ciosów pada.
Mhm. No ale Parker też wydaje się w dobrej, w dobrej dyspozycji.
Tak, i no wracając właśnie do, do tej walki Dubois z Parkerem, no to tutaj też nie ma jakby stuprocentowego, stuprocentowego faworyta. Chociaż ja nawet bym powiedział, że mm, nie wiem, czy nie złamie Parker Dubois właśnie, patrząc na to i wydaje mi się, no Dubois mega silny, ale znowu Parker też odporny, także tutaj też z Zhangiem pokazał, że po prostu, nie wiem, no, no były knockdowny, ale wstawał i, i wygrał tą walkę, także mm, wydaje ciekawe zestawienie.
Mm. No niech się dzieje. Mhm. No i na koniec, Łukaszu, jeszcze taki półsportowy temat, bo wraca Orzeł Biały. W sobotę Artur Binkowski walczy na, na Fame M M A z dziennikarzem Fight Sportu Tomaszem Majewskim, też pokręcone zestawienie. Ty miałeś okazję poznać się z, z Arturem Binkowskim? Jakaś historia was łączy?
Nie miałem okazji poznać się z Arturem Binkowskim, znam się z Tomaszem, bo miałem tam kilka wywiadów z nim.
Tak.
Nic ci nie odpowiem na ten temat, naprawdę nie, nie mam pojęcia.
Zobaczymy, czy orzeł biały wyląduje, czy, czy odfrunie po, po ciosach Tomka. No to ma być w boksie na małe rękawice, więc zobaczymy.
No, ja, a ile Orzeł Biały ma teraz lat? Bo to...
No przed pięćdziesiątką jest już Binkowski, no. Pięćdziesiątka na karku.
No ale chyba Tomek jest starszy.
Tak, Tomek ma sześćdziesiąt, <laughs> więc jeszcze więcej.
No to, no, no to też trzeba zadać pytanie, czy Orzeł trenował.
No coś tam się ruszał, ale jak on to twierdzi olimpijczyk.
No,
Jest to postać kontrowersyjna i oryginalna, nie, nie, nie powiesz, że nie.
to samo to, że właśnie był na olimpiadzie, to już to, to myślę, że już kilka lat temu uleciało, to <laughs> wiesz, to się nie, to raczej, raczej nie zostaje tak, jak się tego nie podtrzymuje.
Uleciało, nie? No, żywot prowadził oryginalny Artur Binkowski, no ale finalnie wraca na fejmie. No to szybki typ, Binkowski czy Majewski?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, poważnie. No ale no, Tomka znam, więc mu kibicuję. Niech w tym wieku, powiem tak, to też odwaga wejść, wejść do klatki, żeby, żeby, żeby wygrać. No, nie mam pojęcia, naprawdę. No, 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 Orła nie znam.
Ciężko, ciężko to wytypować, bo nie wiemy, na co jeszcze stać Orła, Orła Białego. Zobaczymy jak w klatce.
Ale niech, niech inaczej, niech zrobią fajną walkę, niech zawalczą i no i niech wygra lepszy.
Tak, oczywiście. Szanowni Państwo, zaczęliśmy ten nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, drodzy widzowie, pozytywnie, udanie. Mam nadzieję, że to będzie dobry rok dla polskiego boksu. Ze mną był były czempion W B C kategorii Bridger Łukasz Różański, uśmiechnięty, zadowolony, bo z powrotem w heavyweight wraca Łukasz.
Idziemy jeść zaraz.
Idziemy jeść. Dziękuję bardzo i niech to będzie udany rok.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich.